Lalunia z Królowych Życia o śmierci Mateusza Murańskiego, było widać, że jest z nim bardzo źle. Lalunia, kontrowersyjna uczestniczka show Królowe Życia, zabrała głos w sprawie śmierci Mateusza Murańskiego, zawodnika M M A. Sama również kiedyś brała udział w walce, zobaczcie, co świat Freak Fight robi z ludźmi. Coraz więcej osób związanych ze światem M M A zabiera głos w sprawie śmierci dwudziestodziewięcioletniego Mateusza Murańskiego. Wśród nich znalazła się Lalunia, doskonale znana widzom z show T T V Królowe Życia. Celebrytka kilka miesięcy temu wzięła udział w pojedynku podczas gali Federacji Fame M M A. Dziś pisze. Pieniądz to nie wszystko. Zobaczcie, co świat Freak Fight robi z ludźmi. Zdradziła również, w jakim stanie był Mateusz Murański po swoich ostatnich walkach. Mateusz Murański nie żyje. Lalunia, było już widać, że jest z nim bardzo źle. ósmego lutego media obiegła informacja o śmierci Mateusza Murańskiego, dwudziestodziewięcioletniego aktora, Lombard. Życie pod zastaw, I O, oraz zawodnika M M A. Prokuratura bada przyczyny śmierci gwiazdora. Niektórzy internauci, ale również jego bliski przyjaciel twierdzą, że Murański nie mógł sobie poradzić z wszechobecnym hejtem. To jest kolejna ofiara hejtu w internecie. On mi po walce już mówił, że nie daje sobie już rady z hejtem. Depresja, no i uciekł gdzieś tam w te używki, mówił Arkadiusz Tańcula. Podobne zdanie w tej kwestii ma także Lalunia, znana z show Królowe Życia w T T V. W maju dwa tysiące dwudziestego drugiego roku Lalunia sama stanęła na ringu, ponosząc porażkę. Wie, że niektórzy mogą nie poradzić sobie z hejtem. Pamiętajcie, są osoby, które hejt zniosą bez problemu, a są takie, że tego nie udźwigną. To już druga ofiara wejścia do świata Freak Fight. Pieniądz to nie wszystko. Zobaczcie, co świat Freak Fight robi z ludźmi, napisała tuż po tym, jak w mediach pojawiła się informacja o śmierci Mateusza. W drugim slajdzie Lalunia opowiedziała, jak Murański zniósł swoje dwie ostatnie walki.
Po ostatnich dwóch występach Mateusza było już widać, że jest z nim bardzo źle. Mega przykre, to tylko człowiek. Spoczywaj w spokoju, Mateusz Murański. Amen. Mateusz Murański od paru lat brał udział w walkach M M A dla różnych federacji, między innymi Fame M M A. Był również aktorem, a niedawno zagrał w nominowanym do Oscara filmie i o Jerzego Skolimowskiego. Widzowie pokochali go jednak w roli Adka w serialu Lombard Życie pod zastaw w telewizji Puls. Mateusz miał dwadzieścia dziewięć lat. Rodzinie i bliskim składamy szczere kondolencje.